Siemaneczko wam wszystkim bardzo serdecznie w nowym odcinku. Jak pamiętamy, czekajcie, przestawię sobie trochę tutaj i wyreguluję sobie słuchawki, okej. No, to jak pamiętamy w poprzednim odcinku, no obudziłem się w tej izolatce, tam no trochę tak jak w więzieniu wszystko wyglądało. Teraz przeszedłem przez tą komorę oczyszczania. No i dobra, idę dalej. No i tam jakichś dwóch typów mi mówiło. O, widzimy baterię. Tam jakichś dwóch typków mi mówiło, że co to mi mówili? Że mnie zabiją albo zjedzą. Nie wiem, jakieś takie pierdoły wciskali. Nie, nie, pewnie nie pierdoły, tylko być może serio mówili. No ale cóż. O, ty, patrzcie. Kamera i to jeszcze działa. Kręci się, znaczy przynajmniej się kręci w kółko. Dobra, słyszymy jakieś też szepty. A ja sobie pójdę na górę. Dobra, przeczytajcie sobie tutaj. A ja sobie nakameruję. Może mi coś złapie. Dobra, czyli pewnie trzeba wejść tam na dół. Siema w ogóle. Ej. Siema, siema, siema. Halo. Słyszysz mnie? Chyba mnie nie słyszy. Dobra, ja sobie... O, tutaj mamy jakieś dokumenty. Wcisnę sobie to i dokumenty. No i teraz tradycyjnie ja znikam, a jak sobie przeczytacie, to mam nadzieję wrócę.
Okej. No, tu jakiś przypadek, że niby jakieś malowanie palcami kogoś tam uspokaja. Jeszcze sobie słuchawki trochę wyreguluję. A jeszcze zobaczymy sobie, co to jest. A, jakieś dobra, zabite dyskami. No i hops. Okej, a, to zamykając ze sobą. Okej. Na chwileczkę pozwolę sobie zastopować. Jak widzimy, mamy podpowiedź, że zamykając ze sobą drzwi spowalniam na goniących mnie oponentów trochę. Można tak to ująć, więc no zapewne, no jeśli jest taka podpowiedź, to znaczy, że zaraz pewnie będę musiał jej użyć. Okej, tutaj mamy tą kamerę, co widziałem no tutaj, tylko że drzwi były zamknięte. No i teraz odwieczny dylemat. W przypadku takich pomieszczeń, gdzie można iść w lewo albo w prawo. Czy to mój dylemat taki, bo ja, jak już wam setny raz mówię, lubię wszystkie zakamarki przejrzeć. Więc nie wiem, w którą stronę powinienem iść, tak żeby wszystkie lokacje odwiedzić. Kurde. Okej, komputerek jakiś. Zamykamy. Tutaj pierdoły. Tutaj mamy...
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
Okej, widzimy jakiegoś gościa, który coś do nas mówił. A tutaj... No, trochę jak cele więzienne to wygląda. No i dobra. Dzięki temu, że tu przyszedłem, pewnie, no, <laughs> można powiedzieć, że już mam pewność, że idąc w tamtą stronę coś mi nie napadnie i pewnie będę musiał tutaj spierdzielać. No to tak też postaram się zrobić. Tutaj mogę iść albo pod szafki się schować, albo pod łóżko. No jeszcze zobaczę, co wybiorę. Ok, przy okazji sobie zapiszę. Co prawda ten zapis no niewiele daje, bo niestety nie zapisuję mojej postaci w tym miejscu, jak już wam setny raz mówię. A jedynie zebrane dokumenty i inne pierdoły. A, no w sumie jeszcze tutaj zwłoki warte zbliżeń. Ok, exit, czyli wyjście.
Just shut up! Let me think for a minute! Quiet!
Okej, widzimy jakiegoś gościa z pałą. I wiecie co? Może ja sobie zrobię tutaj takie miejsce do mojego cięcia, w którym no w przypadku gdyby mi coś nie wyszło, no tak prewencyjnie po prostu zrobię, najwyżej zrobię małe cięcie w tym momencie. Nawet mi się tak zrymowało. Okej, to malutkie cięcie. Okej. Tak więc zobaczymy, czy uda mi się to przejść. A co? Co ja się będę opierdzielać? Kucnę sobie. A czekajcie w ogóle. Aha, mam iść za śladami krwi. A tu już nie ma śladów krwi. Kurde, tam coś czuję, że jest jakiś ciekawy pokój. Ale przejść koło tego typa to... O, widzieliście? Jak się obrócił za mną? Jakiś szósty zmysł ma gościu, czy co? O, a teraz jest tutaj. A, kurde. Szkoda, że mu nie mogę wpierdzielić po prostu. A może mi się tak uda przejść i mnie nie zauważy tutaj pod ścianą. Może jest ślepy. O, najwyraźniej. Najwyraźniej na jakiegoś ślepego gościa trafiłem. A może po prostu chodzi o to... A nie wiem, może właśnie chodzi o to, że on jest ślepy i trzeba się po cichu tutaj przemieszczać. Czekajcie, no, mam iść za śladami krwi, tak? Przeszukałbym sobie te i tamte drzwi. Ale pewnie usłyszy wtedy, nie? I pójdę tutaj. No cóż, najwyżej sam sobie kiedyś zobaczę za tymi drzwiami. Już nie przy was, bo po prostu nie chcę.
Cracker. Trying to trap us in here.
O kurwa. A! Ja pierdzielę. A ten co? Ten się zawiesił? Czy co?
No dobra. Co się dzieje? No, nawet tu za mną nie przybiegli. Co tak słabo? Niepotrzebnie w ogóle uciekałem. Na to wychodzi. Kryj się, kryj się, kryj się. Chyba jednak ktoś tam słyszałem, że idzie. No nie wiadomo. A zaryzykuję i pójdę. A co mi tam? Twardym trzeba być, a nie miętkim. Aha, no tak. Bo tutaj ze śladami krwi trzeba iść. Ale to jest zamknięte, czyli pewnie stamtąd jakiś klucz mam wziąć. Rozumiem. A czekajcie, czekajcie, czekajcie. A spróbuję się tak temu pedałowi za plecami tam prześlizgnąć i zobaczyć, co jest w tym pokoju.
I'd like you to stay quiet.
Dobra. Czyli po prostu pozostańmy cicho. A może nic nam się nie stanie. O, bateryjka. Bateryjka. Dobra, chyba nic poza tą bateryjką nie ma.
Monitory jakieś popsute. Na kucki znowu. Prześlizgniemy się koło tego gościa. Spokojnie, spokojnie.
I like you to stay quiet.
Dobra. Tylko jeszcze pozostaje sprawa tego jednego, który jest gdzieś tam. Gdzieś tam. Sobie jeszcze tutaj zobaczyć coś za tymi drzwiami. Okej. Czekajcie. Wiecie co? Ja sobie jeszcze może jeszcze raz zrobię to takie najwyżej miejsce na cięcie.
I like you to stay quiet.
Tutaj za rogiem. Tak na wszelki wypadek. Spokojnie, jestem bardzo cicho. Nie denerwuj się. Wszystko będzie dobrze. Okej. Wracam się. No i jeszcze raz robię takie malutkie miejsce na cięcie. Tak na wszelki wypadek, jakby mnie tamten typek w ostatnim pokoju urypał. Tak więc malutkie cięcie. Okej. Tak więc teraz tylko muszę jakoś dostać się do tego ostatniego pokoju. I jeszcze w ten sposób, żeby ten ostatni typek mnie nie zabił. Dobra. Tutaj po cichutku, powolutku. Tak, żeby nie rozdrażnić.
I like you to stay quiet.
Żeby nie rozdrażnić naszego koleżki. A jeszcze sobie tylko tak. No, spoko typ, nie? Spoko typ. <clears throat> Czekajcie. Tu na gaśnicy jakieś 33 chyba napisane jest. Nie wiem, coś w tym stylu. No, jakieś 33. No dobra, teraz tylko jeszcze tutaj musimy przeżyć spotkanie z tym wężem kieszeniowym. Jakby mu tu wykraść ten klucz? Tu za rogiem go nie ma.
Kurwa mać. No nie mówcie. Co, on zniknął? Ha. Czekajcie, czekajcie. Czyżby się tu ukrywał gdzieś? Pewnie się gdzieś ukrywa. W jakiejś szafce albo coś. A nie, tutaj jest krzesło. Kurwa, pewnie gdzieś w szafie jest. Strzelam. Okej, zapisywanie mam. Okej, to z racji tego, że mam zapisywanie, zrobię sobie tutaj jeszcze mój zapisik i no i cóż, no i tutaj się z wami żegnam. Tutaj się z wami żegnam i oczywiście tak jak zwykle zapraszam do następnych odcinków. Polecam, żebyście ten kanał oczywiście subskrybowali, filmiki, łapki w górę dawali, komentowali i cokolwiek pozytywnego oczywiście możecie zrobić. I jeszcze raz dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.